When I finish with the candle, then I have a nice teapot. <laughs> Yeah, then, yeah, this is nice.
That's true. That's the whole idea. Yeah.
And this is with smell or without smell?
With.
With. Can I? <laughs>
Yes, you may.
Oh my god, it's so beautiful.
Ik vind deze wel lief.
Yeah.
Ja, die is naar het kopje zit.
Oh my god. Nie no, ludzie, szkoda, że nie możecie tego poczuć.
<laughs> Nou ja, ik
To jest po prostu jakby ten kwiatek po prostu wąchać. To jest po prostu, no nie wiem. A czekaj, zobaczymy jeszcze ten. O matko.
ja, toch porselein is toch niet bij sommige gewoon China is toch porselein?
Ale pachnie.
Ja, dit is allemaal
Trochę i w nosie mnie zakręciło.
Is het allemaal porselein?
Met
Piękne są. I jeszcze do tego ta porcelana.
de Engelse brand
Zobaczcie, jaka piękna porcelana do tego.
Royal
I w sumie jakby patrzeć na to, że dostajesz za 17,50 świeczkę
Ja, ja, niet echt denk ik.
i do tego
Naast maar uit China.
Was
Ja.
filiżankę z podstawkiem, no to to już nie jest aż takie drogie.
Royal.
Jak na holenderskie standardy. Bo to jest